Cześć Wam, witam w kolejnym odcinku Pracy Warsztatu. Może się przywitamy jak zwykle na początku. Tutaj mamy taki pierwszy temat. Chciałem powiedzieć, że dość prosty, ale chyba będę musiał to sprostować. Auto przyszło na kontrolkę D P F-a. Wymontowaliśmy D P F-a, wypraliśmy, sprawdziliśmy również wtryskiwacze, czy jest ok. Zawieźliśmy je do naszego zaprzyjaźnionego warsztatu, sprawdzili, są dobre, włożyliśmy je z powrotem. Zapaliliśmy samochód, posprawdzaliśmy wszystkie parametry, jest wszystko idealnie, kontrolka zgasła, klient może odbierać samochód. Natomiast jedną taką rzeczą w Hondzie, która jest, to wtryskiwacze są tam z tyłu, trzeba rozebrać całe podszybie, żeby do tego dojść i tak naprawdę bardzo prosta, teoretycznie do wykonania rzecz, no jest trochę skomplikowana i wymaga trochę więcej zachodu i więcej czasu. No ale uporaliśmy się z wszystkim, samochód jest gotowy do wydania. O tych D P F-ach jeszcze na końcu powiem, bo mieliście parę pytań, ale opowiem teraz o dalszych tematach. Tutaj mamy Alfę, która przyszła z powodu ciężkiego odpalania. Błędem, który się tu pojawił na początku, był błąd czujnika położenia wału. Wału czy wałka? Wału. I wymieniliśmy go, to na tą chwilę żadnych błędów nie ma, natomiast samochód nadal ciężko odpala. Najgorsze to jest to, że on raz pali idealnie, raz pali ciężko i tak na przemian. Nie ma żadnych błędów teraz w sterowniku, natomiast nie poddamy się, na pewno do tego dojdziemy. Pewnie czeka nas spódnia walki z tym samochodem, ale poinformujemy w nas, Was w następnym odcinku, jak sobie z tym poradziliśmy i co mu dolegało. Następnym przykładem to jest, następnym <laughs> przykładem, następną zabawką to jest motocykl, który już dość długo u nas stoi, ale z racji tego, że jest zima, klientowi się nie spieszy, nie, wytwa-, nie, nie wywiera na nas presji. To jest właśnie ta rzecz, co w jednym z ostatnich odcinków podpisałem, że nagadałem głupot. To nagadałem głupot, jeżeli chodzi o procedurę włączania tutaj wstecznego, bo jeździłem kiedyś motocyklem, w którym to całkiem inaczej wyglądało. Natomiast jakby to nie zmienia faktu, już nie będę mówił o tej procedurze, bo teraz wiemy dokładnie, jak się ją robi. Nie będę o niej mówił, dlatego że to nie ma jakby większego znaczenia. Problem polegał na tym, że wsteczny nie chciał się włączyć. Podczas prób po prostu wyskakiwało, migała, migał znaczek R, co oznaczało, że, że nie jest włączony i że, że nie pojedzie motocykl do tyłu. Okazało się, że jest uszkodzony ten moduł sterujący, mamy go nowego, zakupionego w B M W. I to właśnie taki fajny przykład, kiedy W tych motocyklach to jest jakby ich cecha, że z wiekiem padają te moduły i no można by się pokusić o zakup używanego prawdopodobnie za pół ceny, z tego co patrzyłem. Natomiast jeżeli mamy w jakimś samochodzie, motocyklu element, który ulega awarii, tak po prostu jest to jakby regułą, to nie ma sensu kupować używanej części, bo nie mamy żadnej gwarancji, czy ona nam po wymianie będzie działała trzy dni czy trzy lata. A jeżeli ona pada, to wiadomo, że prędzej czy później padnie i to zawsze w najgorszym momencie, więc klient zadecydował się na zakup nowego modułu. Ten moduł dzisiaj przyszedł, złożymy ten motocykl niebawem, przetestujemy, ale jesteśmy praktycznie prawie pewni, że to będzie to i w końcu nas opuści, że tak powiem. Tutaj mamy bardzo ciekawy przypadek i takie jakby trochę ostrzeżenie. Chcę to jakoś fajnie ująć i absolutnie ja tu nie chcę nikogo obrazić, nikogo obgadywać. W ogóle nie wiem, nie mam pojęcia, gdzie ten samochód wcześniej był i to jest dla mnie jakby najlepsze. Od pewnego czasu ten samochód jest u nas serwisowany. No przypomnijmy, że my mamy warsztat gdzieś od niecałych dwóch lat, więc wcześniej był serwisowany gdzieś indziej. Więc to jest samochód klasyk, który nie jest używany na co dzień, używany jest sporadycznie w fajną pogodę. Auto przyjechało do nas z uszkodzoną skrzynią biegów, jechało tylko chyba, z tego co pamiętam, na pierwszym, drugim biegu. O ile w ogóle zmieniało biegi, nie pamiętam dokładnie. No i co się okazało? Tu mamy skrzynię biegów starą pod samochodem, a tu mamy używaną skrzynię biegów, którą będziemy teraz wkładać do tego auta. Właśnie, co się okazało? Klient zawiózł samochód do jakiegoś warsztatu, sprawny. W tym warsztacie wymienili olej w skrzyni biegów i klient po tej wymianie zrobił około dwudziestu kilometrów i skrzynia umarła. No i mógł to być zbieg okoliczności. Zdarza się również, że po wymianie oleju w automatycznych skrzyniach biegów te skrzynie siadają, ale to siadają w taki sposób, że w ogóle przed wymianą już ta skrzynia miała powiedzmy jakieś dziwne objawy i wymienimy w niej olej i z biegiem czasu wypłuczą się jakieś szlamy i tak dalej, ta skrzynia będzie jeszcze gorzej działała, no i po prostu aż do momentu, kiedy przestanie działać. Ale tutaj klient zawiózł samochód z całkowicie sprawną skrzynią biegów, chciał się nią zaopiekować, wymienił w niej olej, no i po tej wymianie w ciągu dwudziestu kilometrów skrzynia stanęła. Maciej później pokaże na przebitkach, jak to wygląda. No, rozebraliśmy skrzynię, zaglądnęliśmy do filtra, okazało się, że W skrzyni odbyła się mała obróbka metali, pełno opiłków, wiórków, więc no, stało się coś niedobrego w skrzyni biegów. Nie do końca było na początku wiadomo co. Chcieliśmy ją nawet naprawić, natomiast ciężko jest naprawić te skrzynie, bo są niedostępne do niej części już na tą chwilę albo trudne do zdobycia, więc klient zadecydował, że kupi skrzynię, nie wiem, czy od jakiegoś Anglika, czy od jakiegoś innego samochodu. Natomiast to była skrzynia wyciągnięta z samochodu, który jeździł, klient jest tego stuprocentowo pewny, jest przekonany, więc też wiemy, że włożymy nową skrzynię i będzie jeździć. Jednak przy, przed montażem tej nowej, używanej skrzyni biegów stwierdziliśmy, też Wam Maciej pokażę na przebitkach, że wymienimy tutaj uszczelniacz, no bo głupotą by było nie wymienić tego uszczelniacza, kiedy wyciągnąć tą skrzynię, to wierzcie mi, nie jest pięć minut, mimo że ona jest z tyłu, auto jest tylno-napędowe, nie przednio, bo z reguły w autach tylno-napędowych skrzynia wychodzi łatwo, ale tutaj rury wydechowe i mnóstwo innych rzeczy po prostu trzeba rozebrać, żeby się dostać, nie jest to takie proste. Więc wymieniliśmy od razu tutaj uszczelniacz, wymieniliśmy uszczelniacz na silniku, wymieniliśmy uszczelniacz z tyłu, wymieniliśmy jeszcze uszczelniacz tutaj od wodzika, o, w tym miejscu i stwierdziliśmy, że pogrzebiemy jeszcze w tej skrzyni i zobaczymy. A dlaczego to stwierdziliśmy? Bo wyciągnęliśmy konwenter i normalnie, kiedy wyciągamy konwenter, właśnie go mamy spakowanego, więc teraz Wam nie pokażemy, ale na zdjęciach Wam pokażemy w przebitkach. W nim powinno być dużo oleju, a w nim nie było nic. I to nas gdzieś zaniepokoiło i zaczęliśmy dociekać. No i okazało się, że w poprzednim warsztacie yy, po prostu źle przeprowadzili procedurę napełnienia skrzyni biegów, no totalnie, fatalnie. Yy, Ta skrzynia szła może na jednej trzeciej, może na jednej drugiej oleju, stąd przejechała dwadzieścia kilometrów, no i się zatarła. No fatalne to jest generalnie. Zaznaczę, że my też nieraz dajemy ciała, ale jak my damy ciała, to od razu się do tego przyznajemy, no i kryjemy to na swój koszt, no bo nie wyobrażam sobie, żeby ktoś miał płacić za nasze błędy i za naszą naukę. Ale również sobie nie wyobrażam, żeby podejść do jakiegokolwiek samochodu. Oczywiście, że są auta, które robimy na co dzień i wtedy mamy już tą wiedzę i nie musimy się wspierać, ale generalnie do każdego samochodu przed jakąkolwiek czynnością drukujemy sobie serwisówki i robimy to wszystko według zaleceń producenta i wtedy jesteśmy pewni, że temat jest zrobiony dobrze.
No i tutaj się okazało, że nie ma tego oleju, że ta skrzynia jest zatarta, więc ten konwerter spakowaliśmy, bo chcieliśmy kupić nowy, ale też jest niedostępny, w zamiennikach też nic nie ma. Wysyłamy go gdzieś tam do Warszawy, do firmy, która zajmuje się regeneracją tych konwerterów, więc chwilę to potrwa, zregenerujemy konwerter, złożymy i yy, myślę, że klient będzie zadowolony i dalej będzie się mógł cieszyć samochodem. Natomiast nie mówię, że macie do mnie przywozić samochody, bo to jest wasza decyzja, jest dużo fajnych warsztatów, ale zawsze przemyślcie, jeżeli coś robicie przy samochodzie, bo gdyby klient nie wymienił w ogóle tego oleju, to do dzisiaj by nim jeździł, a po prostu taka wymiana oleju, która była fatalna i w skutkach, no, no wyszło jak wyszło. No, nie będę tego dalej komentował, przykra sytuacja. No i teraz Wam może powiem trochę o D P F-ach, bo nagraliśmy tam w poprzednim programie coś o D P F-ach i powstało dużo pytań, dużo telefonów. Tam też było takie pytanie, czy jesteśmy pewni jakości tych D P F-ów, zamienników. <clears throat> Więc ja Wam powiem generalnie, że wszystkie części, które mamy dostępne za wyłączeniem części O M, czyli oryginalnych, są też w różnych jakościach i na przykład nawet klocków hamulcowych, jeżeli patrzymy na jakiś model, jest ich kilka rodzajów, tak samo filtrów D P F. Nie mówię, że do każdego samochodu, bo są samochody, gdzie nie ma w ogóle zamiennika, są samochody, gdzie jest jeden zamiennik, a te najpopularniejsze samochody już w tym momencie mają nawet trzy cztery rodzaje zamienników i jest wachlarz cenowy naprawdę szeroki. Natomiast my w naszym warsztacie absolutnie nigdy nie patrzymy na inne części niż marki premium. Często korzystamy z części, które dany producent nawet produkuje do serwisu, czyli powiedzmy, że mamy jakąś część tego samego producenta albo ze znaczkiem B M W, albo bez znaczka B M W. Opieramy się naprawdę na częściach premium, bo daje nam to jakąś pewność. Ja to robię dla Was, żebyście Wy byli zadowoleni, ale też przede wszystkim dla nas to robię, bo jeżeli my założymy jakąś część wątpliwej jakości, to cała robocizna trwa i kosztuje tyle samo przy części wątpliwej jakości, a dobrej jakości, więc ja nie mam zamiaru robić czegoś, żeby założyć jakąś ciulatą część, sorry za słowo, i później ją znowu z powrotem za miesiąc czy dwa tą samą czynność powtarzać, więc opieramy się tylko na <clears throat> częściach premium. Na wszystko Wam udzielamy rocznej gwarancji, to też jest moim zdaniem takie dla Was bezpieczeństwo. I wracając do tych filtrach D P F, bo ktoś tam napisał, że Filtry D P F, yy, czy one są dobre, czy, czy, czy te zamienniki spełniają swoje zadanie, czy, czy to może jest tak, że nie do końca. <clears throat> Więc ja Wam powiem, że jeżeli jest zapchany filtr D P F i nawet byśmy przywieźli nowy, zna-, zamontowali nowy filtr O M, a nie znajdziemy powodu, dla którego ten filtr się zapchał, właśnie ostatnio tu mieliśmy taką jedną akcję, że po zmianie D P F-a na nowy kontrolka zgasła, wszystko świetnie, natomiast, y, no nie były parametry dokładnie takie, jak powinny być. Jeżeli nie znajdziemy przy tej przyczyny, to, y, ten filtr może się nawet stopić, bo tak jak było w tym aucie, które robiliśmy przedtem, y, była duża różnica ciśnień przed i za, a powinna być bardzo mała ta różnica, szczególnie na wolnych obrotach. I założyliśmy nowy filtr, który był stuprocentowo drożny, a ta różnica ciśnień była znaczna. Jeżeli nie znajdziemy przyczyny, dlaczego to się stało i to tak zostawimy, to podczas użytkowania, no nie chcę powiedzieć, czy w tysiąc kilometrów, czy w dwa, w pięć, czy dziesięć, ten filtr się może po prostu stopić od tych, od prób wypalenia, bo będzie non-stop podwyższona w nim temperatura, więc wymiana filtra D P F-u nie polega tylko na tym, albo pranie, że go wypierzemy, wkładamy, czy wymienimy i to jest sprawa załatwiona, tylko po tej czynności sprawdzamy jeszcze dokładnie wszystkie parametry i dopiero jak jesteśmy pewni, że jest wszystko ok, wydajemy auto klientowi. No i na ten moment to może chwilę zrobimy przerwę i wracamy po przerwie. Do zobaczenia. No to hej, po małej przerwie. Na początku pochwalę się, już wiem, że się chwaliłem nieraz, ale serce mi normalnie się raduje, jak to widzę. Zrobiłem to tak, jak chciałem i po prostu moje marzenia się zrealizowały. Co prawda to stanowisko tak naprawdę niczym się nie różni od tamtej, od tamtych, ale jest nowe, świeże. Chłopcy mają klimatyzację, żeby latem się nie pocić, bo pracować w trzydziestu paru stopniach, a pracować w dziewiętnastu to też jest różnica. No myślę, że wyszło przepięknie. Jeszcze tutaj jakieś grafiki powrzucamy. Jeszcze to zrobimy dużo, dużo ładniej optycznie. No oprócz tego wjedzie jeszcze masa narzędzi. Mam nadzieję, że już w przyszłym tygodniu, w piątek, to tu będziemy naprawiali samochody, ale jak to ja musiałem wszystko pomyć, poczyścić, podnośnik umyć po, po tym, jak się zakurzył od prac i no wszystko mamy. Tu mamy w ogóle taki świetny podnośnik do sportowych samochodów. To, że podnośniki wychodzą z ziemi, bo tam mamy jeden wychodzący z ziemi, to jeszcze nie znaczy, że może podnieść niskie auto, bo w tamtym, żeby podnieść niski samochód, musimy nim trochę wyjechać i rozsunąć go, a ten jest taki, że już jak jest w ziemi, możemy decydować, czy mamy dłuższy samochód, wystarczy, że to zwolnimy i jeżeli chcemy, mamy dłuższy samochód i musimy mieć dłuższy podnośnik, no to aby to podnosimy i mamy to załatwione, więc tu już wiedziałem, co muszę zrobić, żeby podnosić właśnie taką korwetę, jak kiedyś serwisowaliśmy, bo tam mieliśmy dość duży problem, żeby ją podnieść, no ale się udało, a teraz to już nie musimy nic kombinować.
A to się nachwaliłem, sorry, bo <laughs> że się tak nachwaliłem, ale po prostu serce mi się raduje. Myślę, że nikt mnie za to źle nie oceni. Powiem Wam jeszcze o tych D P F-ach, bo w przerwie też porozmawiałem z mechanikami. <clears throat> Ten D P F teoretycznie jest bardzo prostym tematem, a jednocześnie skomplikowanym. I może tu Wam wyjaśnię, jeżeli przywozicie D P F na przykład do wyprania i to jest auto bezwypadkowe, D P F nigdy nie był uderzony, nie jest uszkodzony mechanicznie, a jednak w środku on nie jest uszkodzony. On jest uszkodzony przez to, że mamy uszkodzone jakieś czujniki, są jakieś zaburzenia, powiedzmy, w układzie ekologii i filtr się próbuje non-stop wypalać i jest w nim za duża temperatura i w związku z tym on się topi. I właśnie to jest to, co też mówiłem wcześniej, nie chcę się powtarzać, ale może nieraz warto powtórzyć coś parę razy, żebyście zrozumieli. To, co pytaliście, co już przed chwilą mówiłem w tym filmie, czy używany, czy, czy zamiennik D P F-a jest tak samo dobry jak oryginał, bo ktoś tam mówi, że założył zamiennik i po tysiącu kilometrów, czy tam po pięciu znowu to samo. No i wtedy jest najłatwiej zegnać na zamiennik. Natomiast jakbyśmy założyli oryginał O M, to już by nie było po tych pięciu tysiącach na co zegnać, no i już by się zapaliła czerwona lampka, więc jak wymieniamy D P F-a tutaj, czy pierzemy, to jeszcze raz powtórzę, my musimy później sprawdzić wszystkie parametry, czy to jest dobrze, bo my tu założyliśmy, tak jak mówiłem już wcześniej w tym odcinku, nowego D P F-a i parametry nam nie pasowały. Trzeba to wszystko rozkminić, dojść do tego dlaczego, usunąć przyczyny i dopiero wtedy jest tak naprawdę naprawione i dopiero wtedy to działa jak powinno. Nie powiem, że mam jakiegoś D P F-a nowego, którego kupiliśmy i zrobił sto tysięcy kilometrów, bo bym skłamał, nie chcę tego robić. Natomiast na te D P F-y, które zakładamy i na nasze usługi, tak jak zawsze powtarzam, jest rok gwarancji. My się nigdy nie odwracamy od klienta. Jak jest jakiś problem, zawsze odbieramy telefon, zawsze się dogadujemy, zawsze wychodzimy do klienta frontem i to jest moja jakby zasada od samego początku tego warsztatu. Klient jest święty i tak to pozostanie, dopóki ja tu będę miał coś do powiedzenia. To by było chyba na tyle w tym odcinku. Najlepszego i do następnego.